Siema, witam Was na kanale Muscle Power, z tej strony Dawid Olszewski. Jesteśmy dzisiaj u Dawida Cnoty, ale tym razem nie u Dawida Cnota, ale u IFBB Pro Dawida Cnoty. Siema, na siłowni oczywiście Maximus.
Siema, Dawid.
Dzisiaj Dawid zaprosił mnie gościnnie do zrobienia sobie nóżek, ale myślę, że dzisiaj Dawid pogada coś więcej niż pewnie ja, także oddaję Tobie głos. Jakiś wstępniaczek, co dzisiaj będziemy robić.
No ogólnie to jestem drugi dzień po zawodach, w sobotę miałem starty, dzisiaj poniedziałek, także robimy nogi. Na pewno Dawid nie będzie wstał za mną i krzyczał lightweight, bo takie ciężary jeszcze nie będą wchodziły w grę. No ale coś tam na pewno podźwigamy, jakieś nóżki porobimy, wszystko na spontanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie ogólnie. Myślę, że na pewno zrobimy ciężki trening, chociaż ciężary może troszkę mniejsze.
Generalnie Was oczywiście zapraszam do subskrybowania, komentowania, udostępniania i szerowania kanału dalej oraz do używania mojego kodu na stronie Muscle Power. Znajdziecie go oczywiście poniżej. My zabieramy się za robotę i widzimy się w kolejnym ujęciu. Ćwiczenie numer 1, przywodzenie na maszynie. Tutaj jest taka maszyna, która jest dość niecodziennie zaprojektowana. Generalnie u mnie na siłowni jest zdecydowanie anatomicznie inne ustawienie. W sensie tutaj mamy troszkę niżej pośladek, trochę wyżej nogi. U mnie jest zupełnie na odwrót. No ale podziałamy sobie tutaj metodą Dawida. Jak Dawid powiedział wcześniej, 3 seryjki w granicach 20-25 powtórzeń. Także taki jest cel, a później zabieramy się za resztę.
Także lecimy.
Dzień startu po ładowaniu rano się ważyłem 96 równo, nie? No a dzisiaj mam 97,1.
To light.
No.
Jeszcze później trochę wejdzie, nie? To odbicie, ale nawet dobrze, powiem ci.
Znaczy dzisiaj lecę sobie low carba, wiesz, takiego, tak myślę do końca tygodnia.
A coś pojadłeś po zawodach? Dobrego?
Właśnie nie bardzo. Na pizzę poszliśmy tylko tam z Majkiem już. Późno było, wiesz, wszystko pozamykane było.
To najgorsze, nie?
Teraz została nam ostatnia seria robocza, trzecia. Tutaj zrobimy tak, że wykonujemy maksymalną ilość powtórzeń, jaką damy radę. Później nie zmieniając ciężaru, 15-20 sekund przerwy. Robimy kolejną maksymalną ilość powtórzeń. No i na końcu zrobimy sobie jeszcze drop seta. Tak połowę ciężaru zdejmiemy i dobijemy na max.
No i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Tutaj wyprosty nóg na maszynie. Zrobimy w rampie, czyli będziemy robić tak długo dokładać ciężar, aż nie zrobimy 15 powtórzeń. Później w ostatniej serii, gdy już nie zrobimy 15 powtórzeń, polecimy podwójny drop set. No i co? Zabieramy się za robotę. Zaczynamy od 37,5 kg i zobaczymy, jak daleko dojdziemy.
No teraz 3 serie uginań zrobimy. Dwie serie takie 10-12, a jedna taka więcej zakres, nie?
Dobra. Ok, przechodzimy sobie dalej, robimy tutaj uginanie na tył uda na maszynie leżąc. Będziemy robić ile serii?
3 serie. Dwie ciężkie takie zakres 10-12. Jedna seria, myślę takie 15, 20 nawet.
Ok, czyli dwie ciężkie, jedna lżejsza na dobicie, a później zrobimy jakieś mocniejsze czwóreczki. Czy mam wysoki dzień na zasadzie takiej, że mam jeden dzień w tygodniu, gdzie jem dwa pierwsze posiłki z diety, a później jem co chcę cały dzień, nie? Bez liczenia kalorii.
No a tak to masz węgli ile?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, ile mam węgli, ile mam białek, ile mam tłuszczu, ile mam kalorii.
Tylko na produkt.
Wszystko, tylko nawet nie na produkt, tylko na konkretne jedzenie. Czyli mam zjeść na ten posiłek łososia, na ten posiłek tam, nie wiem, rybę, na ten coś tam, wiesz.
Ale dużo ryb jesz, nie?
Wiesz co, nie. Ja jem tylko dwa razy dziennie albo raz dziennie łososia, bo czasem sobie zamieniam z wołowiną. A tak to jem jajka, kurczaka, wołowinę chudą, ligawę. Tak nie mam jakoś dużo ryb. Teraz.
Ja się nabawiłem jakiejś nietolerancji na jajka, ty.
Tak, dużo jadłeś, nie?
Czy białka jaj, czy jajka.
Ja mam, wiesz co, po tych pasteryzowanych czasem jazdy takie, wiesz, że gazy, takie rzeczy, nie?
No nigdy nie miałem problemów, ja teraz omlety wszystko odpuściłem, bo nie da rady.
Ja to omletów nie jem, bo... Czy ja omlety mogę jeść tylko na masie, jak mam bardzo, bardzo dużo kalorii. Bo omlet to jest taka rzecz, że no jak zjem z 400 gramów płatków owsianych omlet, to nawet nie czuję, że zjadłem.
Poważnie?
Omlet to jest taka rzecz, że to wchodzi tak. Na redukcji nie ma szans.
A mi to pasowało, bo chciałem pusha robić, ale jakbym...
Wczoraj robiłem, że kurczę, a mam taki plan, że jak mi coś wypadnie nie po kolei, to później nie skleję. Wiesz, o co chodzi, bo mam tak, że mam kolejną partię i na przykład mam triceps, nie? Jakbym zrobił na przykład poprzedniego dnia na przykład klatkę, a następnego mam łapy, to już łap nie zrobię, nie? A sam biceps przyjść zrobić, no to trochę słabo. No i w drugą stronę też mam tak, że na przykład czasem mi się pokryje, że za blisko mi plecy, jak mi coś wypadnie, wypadają, ja mam plecy jedne z dwójkami, nie?
No.
Jak mi wypadną akurat ta rotacja, no to już nóg nie zrobisz, nie?
To znowu cię...
I tak mam to, kurde. Dlatego mówię, że łapy...
A też wiesz, jak notujesz ciężar, to później jakbyś zamienił, to znowu inne ciężary by musiały wchodzić, nie?
Nie, to jest bez sensu. Znaczy ja tak teraz w ogóle nie śledzę ciężarów. W sensie śledzę tylko, żeby w głównych seriach dokładać, ale żadnego dziennika treningowego nie poprowadzę.
Aha. A teraz tak nie wyobrażam.
Żeby co, żeby notować?
<laughs> Żeby nie notować, no.
To nie, ja nie notuję w ogóle. Wszystko teraz robię na czucie.
Jak widzieliście, robiliśmy teraz hack squat na takiej maszynie dość ciekawej. Do tej pory nie robiłem na czymś takim. Miały być dwie serie, ale czuliśmy niedosyt, więc zrobiliśmy trzy serie. Wiadomo, lepiej więcej niż mniej. A teraz przechodzimy sobie na leg press i tutaj może Dawid już więcej powie o tym, co będziemy robić, ile i jak.
No myślę, że tutaj zrobimy dwie serie, takie zakres 6 do 10 powtórzeń, czyli takie cięższe i jedna taki back-off na 12 do 15 powtórzeń.
Ja tylko z ciekawości dodam, że normalnie każdy z nas ma oczywiście swój plan treningowy, żeby nikt nie myślał, że my przychodzimy i robimy whatever na treningu. Natomiast Dawid jest świeżutko po zawodach, jest jeszcze wypłukany z glikogenu, jest jeszcze odwodnione ciało, jest niedysponowany do tego, żeby dźwigać jakieś potężne ciężary. Zatem robimy tak, żeby wilk był syty, owca cała, więc robimy trochę większą objętość ze względu na mnie, ale trochę z takim zakresem bardziej zachowawczym ze względu na Dawida, więc łączymy dwa światy chwilowo bardzo oddzielne. Ja jestem super ulany, on jest super docięty, <laughs> więc działamy.
Dobra, zobaczcie sobie teraz nietypowy setup. Bardzo dużo osób się zastanawia, jak zrobić żurawie w momencie, w którym nie jesteśmy w stanie zrobić żurawi samodzielnie. Więc tutaj patent. Dawid zaprezentuje chyba największe dwójki polskiej sceny kulturystycznej, więc od kogo się uczyć, jak zbudować dwójkę, jak nie od Dawida. Więc tutaj macie przykład tego, jak duże dwójki budować.
No to lecimy.
Widzieliście pewnie, że Dawid był pochylony do przodu. Wynika to bardzo z prostej rzeczy, czyli po prostu z mechaniki ruchu. Im dalej od jakby środka osi obrotu, że tak powiem, czyli kolan Dawida jest jego ciężar ciała, tym jest po prostu ciężej. Czyli im bardziej się wyprostujemy, tym dźwignia staje się dłuższa i ciężej jest wykonać nam to ćwiczenie. Im bardziej się skrócimy, tym mniejsze obciążenie na tylną część uda i łatwiej nam po prostu wyjść do góry. Także możemy sobie manipulować napięciem na tylnej taśmie poprzez właśnie skracanie lub wydłużanie naszego torsu. O fuck! Już myślałem, że nie wstanę. <laughs> Wiesz, jaki jest u mnie minus na siłowni?
Ciągnie, nie? Podwójnie.
Że jest za wąskie siedzisko. Ja próbowałem robić u siebie, to normalnie kolana ci spadają na boki.
Wiem, na X-Climie to spada, no.
No masakra to jest. To jest fajne, bo jest tak, że sobie możesz idealnie te nogi postawić. U mnie tego nie da rady zrobić. Nawet już kombinowałem, czy sobie jakieś podstaweczki nie wziąć ze sobą, nie? Ale to nie przejdzie. Dobra, między seriami nie zapomnijcie o używaniu mojego kodu na stronie musclepower.pl. Kod oczywiście znajdziecie poniżej mojej twarzy. Gdzieś tu.
Dobra, zrobimy sobie teraz pewnie z dwie seryjki połączonego takiego, może być goblet squatu na T-barze wraz z wykrokami bez ciężaru, ale z podwójnym dnem, czyli dwa razy opadamy do dołu, tak żeby utrzymać się czwóreczkę cały czas w napięciu. No i co, tutaj nie będziemy mówić, jakie zakresy powtórzeń, bo zakres powtórzeń jest jeden, czyli maksymalny. No, tak to wygląda. Lecimy. Tak wyglądał trening. Jak widzieliście, było szybko, było intensywnie, niewiele ćwiczeń, ale myślę, że na tym poziomie jest to zupełnie wystarczająco, jak myślisz.
No, tym bardziej, że jak mówiłem, 2 dni po zawodach to taki trening to akurat bez szaleństw w sumie, ale i tak było intensywnie. Także fajnie, dzięki Dawid za trening.
Dziękuję również. Ja Was zapraszam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępniania i szerowania kanału dalej. Zapraszam oczywiście do używania moich kodów i widzimy się w kolejnym materiale na Muscle Power. Trzymajcie się.